WZW C. Zapalenie wątroby typu C jest spowodowane wirusem HCV. Jest to RNA wirus. Wirus ten został odkryty niedawno, bo w 1989 roku, a w 2020 badacze ci otrzymali za swoje odkrycie Nagrodę Nobla. Szacuje się, że wirusem HCV zakażonych jest około 70 milionów ludzi na świecie. Uważa się, że mężczyźni są zakażeni dwa razy częściej. Najczęstszymi drogami zakażenia jest kontakt z zakażoną krwią, np. w czasie ukłucia igłą, przez kontakty seksualne, a także w czasie porodu, z matki na dziecko. Wirus HCV ma kilka genotypów. W Polsce najczęściej spotykanym genotypem jest genotyp G1b. Stanowi on około 80%. Na drugim miejscu jest genotyp G3. Stanowi on około 11%. Na trzecim miejscu jest genotyp G4. Stanowi on około 3,5% wszystkich zakażeń. Na czwartym jest genotyp G1a. Stanowi on około 3% wszystkich zakażeń. U większości chorych WZW C przebiega bezobjawowo. U około 20% występuje żółtaczka. Bardzo rzadko, bo tylko u 1% przebieg może być nadostry, czyli piorunujący. W diagnostyce wykonuje się badanie morfologiczne. Stwierdza się wzrost ALT i AST, przy czym ALT jest większy od AST. Wykonuje się również badania na obecność anty-HCV, które można przeprowadzić po około 7 tygodniach. Do odróżnienia czynnego zakażenia od przebytego wykonuje się badanie na RNA HCV, które można wykonać po około 2 tygodniach. W leczeniu stosuje się leki przeciwwirusowe, takie jak inhibitory proteazy, np. glecaprevir, a także inhibitory polimerazy, takie jak dasabuvir i rybawiryny. Do powikłań można zaliczyć marskość wątroby i rak wątrobowo-komórkowy. Spotykają się również powikłania pozawątrobowe, takie jak łuszczyca. Rokowanie jest dobre. Leczenie jest skuteczne w 95%. Rokowanie znacząco pogarsza rozwinięcie się marskości wątroby. Przy niewyrównanej marskości śmiertelność w ciągu 5 lat wynosi 50%, a przy wyrównanej w ciągu 10 lat 20%. Marskość wątroby jest wskazaniem do przeszczepienia wątroby.